Disco polo życie. I myślę, że już jestem na takim poziomie, że już pieniądze już grają drugą rolę. Nie jakieś Sylwie Grzeszczak, tylko proszę Państwa, Boys, Marcin Miller.
Oye, por ahí viene Bill Cosby, óyele.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Witosfery. I dzisiaj specjalnym gościem, którego zaprosiłem, jest znany discopolowiec, mianowicie Disco Alckej. Prosimy, prosimy. Proszę, proszę, proszę. Piękny, piękny. Tak. Jest tutaj z nami i udzieli nam wywiadu. Bardzo miło pana powitać.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie.
Jest tutaj w koszulce Witosfery, elegancko, proszę bardzo. No i tak, co cię sprowadziło może na początku tutaj? Jaka droga do mojego studia?
No, była dość, dość kręta. Zacząłem od pioseneczek. Oczywiście no, stałem się jednym z najbardziej rozpoznawalnych discopolowców w Polsce, można to już tak powiedzieć. Moje płyty już się sprzedają nawet, można powiedzieć, nielegalnie, co mnie troszeczkę smuci na Ukrainie, ale bardzo się cieszę, że moja muzyka dociera aż tam. No a w szczególności mój hit, Gdy cię zobaczyłem, no bo to wiadomo, jest już mój... Ożarów, jak się bawicie? Wszyscy rączki w górę! Wszyscy, dosłownie wszyscy! Wszyscy, lewa strona, prawa strona! Nowa piosenka, mam nadzieję, że szybko załapiecie. I raz, dwa, trzy i za tobą ja mogę nawet na koniec świata iść, wypowiem wszystkie te słowa, bo bardzo kocham cię, za tobą ja mogę nawet na koniec świata iść, tylko mi powiedz, że kochasz, bo bardzo tego chcę.
Czy sława, generalnie sława, rozgłos nie uderzyło to panu do głowy i po prostu nie zmieniło czegoś w pana życiu? Czy został pan taki, jaki pan był przed osiągnięciem sukcesu i ogromnej kariery? Tak.
Myślę, że zbytnio się nic nie zmieniło, tak? Znam wielu ludzi, którym odbija od pieniędzy do głowy. Nie będę tutaj wymieniał, ale no Państwo może znacie, nie będę już przytaczał, no ale no taki jak byłem wcześniej, takim jestem teraz, naturalnie, trzeba być naturalnym, nie wolno nikogo udawać, tak wiadomo. No bo cóż, nie osiągnie się sukcesu bez tego.
A co sądzisz o...
No, wiesz co? Głodny jestem trochę, masz coś tam? Głodny trochę.
Dajcie mu jeść.
<laughs> No, pasuje?
Pasuje, nie? Proszę mi tu przygotować. Chętnie, chętnie się pożywię. No głodny jestem, z trasy wracam. Koncert grałem, no.
A mianowicie sponsorem dzisiejszego odcinka jest tutaj zupka chińska firmy Amino, Kuchnia Polska, pomidorowa. Myślę, że to jest smaczna zupka, każdy tutaj z nas ją smacznie wcina i zapomina, prawda, o problemach codziennego życia.
Wcina.
Więc polecamy, macie tam link w opisie umieszczony do zupki.
Tak jest.
No i generalnie tutaj nasz gość zgłodniał i zaraz mu przyszykujemy zupkę, którą po odcinku sobie smacznie zje i nie będzie głodował, prawda?
No tak, dobrze.
Dokładnie. Dobrze, a mianowicie też ostatnio była taka mała afera z usunięciem kanału, usunięciem piosenek i może mógłbyś się właśnie w tym temacie wypowiedzieć, co było związane właśnie z taką działalnością, co cię popchnęło do tego, można tak powiedzieć. No słucham.
No tak, no było to dość przykre przeżycie, dużo hejtu się na mnie wylało, bardzo dużo osób bardzo mi tak naprawdę chciało popsuć moją karierę i wybić się na moim sukcesie, ale nie dałem się, musiałem czasowo zawiesić swój kanał, ale no teraz już rozpoczynamy dalej, wszystko w nowej wersji, powoli nagrywamy teledyski. Myślę, że już jest wszystko dobrze i myślę, że już jestem na takim poziomie, że już pieniądze już grają drugą rolę, najważniejsza jest pasja, także no disco polo życiem, tak jest, proszę Państwa, to jest moim zdaniem najważniejszy nurt w Polsce i myślę, że tego się powinniśmy trzymać i nie jakieś Sylwie Grzeszczak, tylko proszę Państwa, Boys, Marcin Miller, wszystko w temacie, pan Witson, ja, my po prostu robimy to, co kochamy, tak? No musimy ratować polską muzykę, bo to, co jest teraz, no to no nie możemy nazwać tego, te dzieci rapujące na polskim YouTubie, to jest już tak, no trochę przesada, tak? No, może nie obraźcie się, ale no tak jest.
No, dziękuję za wyczerpującą odpowiedź. I teraz chciałem przejść do ostatniego pytania, mianowicie była taka ostatnia drama z Chojrakiem, czy z byłym montażystą, kamerzystą Lorda Pegaza. I czy mógłbyś się wypowiedzieć coś na ten temat?
Myślę, że sprawa już jest powoli zamknięta, rozwiązaliśmy wszystkie znajomości z panem Tutkraszem, czy jak tam się nazywa, Bicerem, dajmy na dalej. A co do Chojraka, to myślę, że już jest wszystko dobrze i no, już czekam na jego odcinek tutaj, o właśnie tutaj, no myślę, że już jest wszystko ok, wyjaśniliśmy sobie wszystko i już jest dobrze.
Więc tutaj spoiler taki macie. No i dobrze, teraz chciałem zadać jeszcze jedno pytanie, czy na przykład no, zbilibyście sobie piątkę z Chojrakiem, gdyby tutaj był razem z nami w tym momencie w studiu?
Myślę, że spokojnie, spokojnie, myślę, że tak.
O! Co ja słyszę? To chyba pora na koniec naszego odcinka. Niestety, dzisiaj tak mieliśmy bardzo długi czas, ale no, Muzyka życie daje, prawda?
No tak.
To już jest koniec.
Bardzo dziękuję panu za miły odcinek.
Nie ma już nic.
Zapraszamy do kolejnych, do subskrybowania tego kanału, jak polubienia i komentowania.
Jesteśmy wolni. Możemy iść.
No i zobaczymy do przyszłego.
To już jest koniec.
To cześć.
Możemy iść. Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic.